Rozdział 10. Piaski. Kto je posiada, rad by się pozbyć, komu przez nie droga klnie, co na nich rośnie, karłowacieje i ginie. Śpiewa im wiatr, przesypując wzdradliwie niczym niespokojne ziarna i nawet rodzajna ziemia, które zalały, gdzie w głębi się burzy i odpycha je i bój z nimi toczy. Gdzie je zwycięży, tam wykwitają, jednak tylko marne mchy, wrzosy i brzeźniak krzaczasty. Gdzie one je zgnębią, tam im rzuca wątłe pasemka srebrno-zielonego, dzikiego owca i kudłate od spodu do szczytu sosenki bez przyszłości. Ni to las, ni to pole, ni to wygon. Białą, martwą łachą rozkładają się, mają bezczelność rzeczy wzgardzonych, mają smutek rzeczy niekochanych od nikogo. I tak trwają wśród zielonych łąk, borów czarnych, kwietnych pól, wśród ruchu, życia, gwaru, wesela i smutku. Od brzegów wzdymają się w wał. To takie zewsząd ziemia odpycha. Środkiem tworzą kotlinę, kartę złoto-białą, sąsiadują zwykle z kępiastym torfowiskiem. Ludzie na polu to martwe składają swe umarle. Cmentarz leży nieskopany, nieogrodzony, bo tu bydle nie przyjdzie, a rów piasek zasypie, piasek niwelator, niszczyciel. Stoi wśród krzyży kapliczka, bez drzwi i okien, stoi na największej sośnie ul, zawsze pusty, śladu rąk ludzkich więcej nie dopatrzysz. Natomiast ślady zwierza kreślą pustkowie w różne zygzaki, zwierza dzikiego, który tu chadza spokojnie, grzebie, swawoli, kładzie się na odpoczynek, wiedząc, że jest bezpiecznym. Wilcze stopy idą regularnie, równo, rabuś ogon zwiesił, uszy opuścił, czasem stanie i ziewnie. Wreszcie pod cień sosenki się wsunie i legnie do drzemki. Lis każdy z bezczynności, każdy krzak obejrzy, choć dobrze wie, że mysz nie głupia w piasku się gnieździć. Potem na wał wyskoczy, w świat wyjrzy, parę szpryngli da i w ciepłym piasku się wytarza. Zając najedzony tutaj odpoczywa w kotlinie dobrze wygładzonej, w której już ojciec jego sypiał. Żadne z nich się nie spieszy, za siebie nie ogląda, nie trwoży. To ich królestwo. Ptactwo tu się nie gnieździ i rzadko bywa. Na cmentarzu chyba dzięcioł wypukuje zapamiętale, a w powietrzu nieruchomy wisi sokół na czatach. Taka cisza, że wszystkie owadzie rozmowy można podsłuchać i dyszenie skwaru przejąć. Nikt z ludzi nie przyjdzie, żadne zwierzę swojskie nie zabłądzi.
Przecie ta stara. Z lasu wychodzi postać zgarbiona, drobna przez wiek i przez biedę z ciała odarta. Bose jej stopy toną w rozpalonym piasku, a pot sączy się po licu korytem zmarszczek. Dochodzi do cmentarza. W progu rozwalonej kapliczki siada, brodę na podniesionych kolanach wspiera i tak pozostaje. Tak jest nieruchoma, że wkrótce w jedno się stapia i z otaczającą martwotą i z szarym tłem kapliczki. Patrzy przed siebie bladą, wyżartą źrenicą, obojętnie, błędnie. Trochę później z brzeźniaku i mchów wydobywa się na piaszczystą wydmę druga postać ludzka. I ta jest chuda, zgarbiona, szara, ale ją nie wiek garbi i nie lata wyniszczyły jej lice. Chłopak to idiota i chorowity, włóczęga. Patrzy w ziemię zawsze, ręce jak wahadła, włosy rozburzone, wyraz twarzy żaden. Zachodzi i on na mogiłki, nieopodal staruchy się kładzie w piasku i tam, gdzie ona patrzy, w próżnię, i on swe błędne źrenice wlepia. Czasami po godzinie rozpoczynają gawędę. Babo, powiedz co, szepcze idiota. Starucha porusza plecami i mruczy. Ciepło, sucho. I znowu milczą. Przed nimi to suche morze faluje, wiatr po nim różne figle stroi, wpadnie piasek, kręci w lejek i do góry podniesie szybszym od myśli wirowym ruchem. To znów wierci się wąskim klinem w tę stronę i podrzuci deszcz ziaren. Jakby sam siebie chciał tą falą przykryć, to znów szerokim rzutem zgarnie i zatrze zwierza tropy. I toń tę w gładką kartę przetworzy i przepadł. Cisza. Czego ty tutaj, babo? Szepcze idiota. Wypędziły dzieci, wypędziły wnuki, tutaj każdemu wolno, mruczy stara. I znowu patrzą i milczą. Wśród martwego morza tkwią wysepki, a raczej na tych złocie poprawione klejnoty, jakby wielkie guzy z ametystów, to macierzanki, to tu, to tam błękitnieją. W cieniu kosmatych sosenek błyskają korale, to muchomory wzgardzone. Babo, pyta idiota, czyje to pole? O tych! Stara kościstym palcem mogiły wskazuje. Powiedz im, niech sieją, niech orzą. Na co, jak co zrobią? To ich syny i stąd wypędzą. Babo, to my sobie to pole zabierzmy. Zabierzmy. Apatycznie stara powtarza. Idiota przewraca się na drugi bok i zaczyna monotonnie. Mój dzięcioł, mój zając. Mój dzięcioł, mój.
Wiatr ciska im w oczy skwar, a ze skwarem garść woni. Żywica pachnie, macierzanka, białe, miodowe goździki. Zjadłbym ja cokolwiek, mówi idiota. Mnie byle ciepło, szepce baba. Wyczerpali zapas rozmowy, na tym wolnym polu siedzą do zmroku. On ma w sobie odrętwiałość bez zmysłu, a ona spokój mogiły. Wkoło nich te piaski bezpłodne, nagie, przeklęte. Z pustego ula patrzy na nich, szarą płatwą otulona, z mroku oczekująca. Śmierć cicha.